Nasze warsztaty podróżują po całej Polsce, docierając tam, gdzie potrzeba nam iskry. E, e, no.
Zarobiście, Grzesie, jaki ty jesteś kreatywny.
No i wiesz, i to bardzo prosto jednym mykiem, jednym mykiem daliśmy odpowiedzi i w tym momencie już całkiem inaczej się będzie zachowywał nasz czat.
Wow.
I każdy ma do dyspozycji właśnie, kto ma podłączone już odpowiedzi do komentarzy. To też jest zaprojektowane tak, że nie każdy komentarz inaczej. Bo powiedziałbym, że na osiemdziesiąt procent komentarzy system będzie odpowiadał. O co tutaj chodzi? Że nie możemy robić tak, że będzie odpowiadał na wszystkie, bo znowu algorytmy zadziałają, że masz jakiś system. Czyli system działa tak. Komentarze są zaprojektowane, czyli odpowiedzi na komentarze zaprojektowane są tak, że odpowiadanie jest w różnych synchronizacjach czasowych, w pięć, siedem minut, dziesięć, piętnaście minut po e, wpłynięciu komentarza. I też jest zaprojektowane, że niekoniecznie zawsze będzie odpowiadać. Dlatego, że jakby odpowiadał na każdy komentarz, to Facebook się kapnie, że to nie ty robisz, tylko robi to jakiś automat.
A, dobra. Dobrze.
To musi być naturalne, tak jak jest to wszędzie indziej, tylko z większą częstotliwością i systemami.
Rozumiem. Super.
Więc zadbaliśmy o wszystkie możliwe detale, żeby nie obniżać systemu ratingu fanpage'a poprzez wprowadzanie automatyzacji, ale zwiększać ten rating ze względu na dużą em, dbałość o klientów, którzy pojawiają nam się na fanpage'u. Na fanpage'u, Instagramie, YouTubie i tak dalej. Można to oczywiście zwiększyć.